Pokażemy Wam, jak w szybki sposób można odmrozić szybki. O, pierwsza rzecz, zamykamy wszystkie wloty powietrza, odpalamy maszynę. Zamykamy obieg wewnętrzny, żeby z zewnątrz dopływające powietrze się nie chłodziło dodatkowo. Opuszczamy przeciwsłoneczne osłony, przez to obieg powietrza będzie krążył tylko tutaj po szybie. No i dajemy na maksa ciepły nawiew tylko i wyłącznie na szybę i czekamy, zobaczymy w ile minut rozmrożą się. Mamy godzinkę 7:11. O tej rozpoczęliśmy rozmrażanie.